Na raport o ptasim mieście zaprasza Chip Chirpley. Witam serdecznie. To ja. Kolejny dom spadł z drzewa, zabijając trzy ptaki, które były w środku. To już siódmy dom, który spadł od zeszłego miesiąca. Budowniczy znajdują się teraz pod dużą presją. Na placu budowy znajduje się nasz reporter Alan Talonson.
Dzięki, Chip. Czy czuje się pan odpowiedzialny za te wszystkie katastrofy budowlane?
To nie jest nasza wina. Założę się, że to te lafiryndy, co mają po 20 bachorów, przeciążają konstrukcję.
Puszczalstwo. Interesujący materiał. Jakaś szansa na rozmowę z Lafiryndą?
A właśnie mam tu jedną, Chip. Proszę powiedzieć, czy ciężar jaj może skutkować kolejnymi katastrofami budowlanymi w domach innych ladacznic?
Brzmi jak gorąca dyskusja. Przełączmy ich na głośnik i wsłuchajmy się w tę bezsensowną kłótnię.
Żadne budownictwo nie wytrzyma tego puszczalskiego społeczeństwa.
Niech pan się nie poniża. Wszyscy wiemy, że usprawiedliwia pan tym swoją nieudolność.
Powinni odbierać zasiłki pindom, które wysrają więcej niż 10 jaj.
W dodatku jest pan gruby i głupi, więc proszę.
Całkiem interesujące. <clears throat> Powracamy do naszego reportera.
Dzięki, Chip. Rozmawiam właśnie z miejscową sprzedawczynią. Więc co pani sądzi o tym kryzysie?
Jedyne, czego potrzebujemy, to więcej kolumn i mocniejszych lin. Możemy złożyć petycję do burmistrza, żeby przekazał dofinansowanie budowniczym, a oni naprawią nasze miasteczko. Burmistrz jest cudowny, więc na pewno nas wysłucha.
Aha. A jakie pan ma o tym zdanie?
To interesująca sprawa. Burmistrz jest obecnie mocno nielubiany. Mhm. Tak. Tak. Niesamowite. Zwołano właśnie konferencję na temat obecnego kryzysu.
A jak myśmy zamieszkali na ziemi?
To jest niedopuszczalne. Co sądzą o tym ptaki, Alan?
No, znajdźmy kogoś. Ty! Właśnie ty! Piłujący podpory domu! Co sądzisz o propozycji burmistrza?
O czym?
Myślę, że jeszcze o niej nie słyszał. Przepraszam za to, Chip.
To nawet lepiej. To był interesujący reportaż, lecz musimy przejść do następnego działu. Czy może wlecieć kolejny temacik?
Więc mamy tutaj niezwykle interesującą
Tylko nie to słowo. Jest moje.
W następnych wiadomościach! O drobnych aluzjach, czym są i czy niszczą puentę.